Trener Jakub Popiński po meczu w Pionkach. Błonianka Błonie wygrała dzisiaj z Prochem Pionki dwa do zera w meczu siódmej kolejki mazowieckiej czwartej ligi. I chyba wygrana zasłużona, bo Błonianka była drużyną mądrzejszą, bardziej doświadczoną i z większą siłą przebicia w ofensywie. To dzisiaj przeważyło w tym meczu?
Myślę, że tak. No, myślę, że tak, aczkolwiek to w piłce nie, niewiele znaczy. To, że jest się bardziej doświadczonym, czy też jak pan powiedział, e, lepszą, nie wiem, drużyną piłkarską, czy ma więcej sytuacji, to nie zawsze się wygrywa mecze, bo się doskonale o tym przekonaliśmy na własnej skórze. E, pff, dla nas się liczy tylko, tylko wynik. Nieważne jak, my chcieliśmy to wygrać i nam to się udało. Brawo dla chłopaków.
Ale chyba dzisiaj byłby niedosyt, gdyby się jednak nie udało, patrząc przez pryzmat tych dziewięćdziesięciu minut. By trener chyba naprawdę był w złym humorze, bo, bo jednak Błoniance nie szło ostatnio i by był duży niedosyt.
No wie pan, wie pan, to jest tak, takie, takie życie, no. Nieraz idzie, raz nie idzie, no. Niedosyt zawsze jest, no. Nie, czy, czy graliśmy poprzednią kolejkę z Bronią, czy też e, w Sulejówku, no to zapomnijmy, bo to e, było, że tak powiem, w cudzysłowie dramat. No ale co z tego, że przyjeżdża lider Bronia, graliśmy, byliśmy lepszą drużyną, a przegraliśmy. Nie ma znaczenia, gdzie jedziemy, chcemy wygrywać każdy kolejny mecz. W końcu się udało.
Mhm. E, dzisiaj Proch czymś zaskoczył, czy raczej rozczarował i to było łatwe trzy punkty?
Niczym mnie nie zaskoczył Proch Pionki. Nie widziałem drużyny, nie za wiele wiedziałem i tylko tyle.
Okej, dwie bramki, ta druga w dziewięćdziesiątej minucie. I gdyby trener miał powiedzieć, yy, dzięki czemu dzisiaj Błonianka wygrała? Co dzisiaj zafunkcjonowało tak, że wreszcie udało się wygrać? Czy po prostu rywal był słabszy niż ci ostatni?
Znaczy słabszy, wystarczyło tyle, że nie straciliśmy bramki w końcu i strzeliliśmy. A już nawet dzisiaj się udało dwie więcej, ale kluczem do sukcesu było nie stracenie bramki.
Mariusz Sztobryn, trener Prochu Pionki. Proch Pionki, Błonianka Błonie zero do dwóch. Ten wynik chyba mówi wszystko, bo przed meczem mieliśmy nadzieję, mieliśmy ambicje, wiedzieliśmy, jaki to jest dla nas ważny mecz. Sądziliśmy, że to drużyna w naszym zasięgu. A czy dzisiaj zrobiliśmy coś, żeby ten mecz wygrać? Czy kompletnie nic nie zrobiliśmy, żeby, żeby go wygrać? Czy da się momentami grać gorzej niż my dzisiaj zagraliśmy? Z rywalem, który chyba był w naszym zasięgu, tak się przynajmniej wydawało przed meczem.
Teoretycznie był w zasięgu, ale zawsze w piłkę się gra tak, jak przeciwnik pozwala. Nie wykorzystaliśmy jakiejś tam sytuacji przed, przed bramką dla Błonianki, gdzie Mateusz Szczepański z trzech metrów, niestety nie da się tego w takich, w, przy tak wyrównanym meczu nie da się, nie powinno się tak, tego nie wykorzystywać. Robert Kowalkowski w pierwszej połowie też sytuacja z głowy i sytuacja, gdzie tam można było wycofać tą piłkę lepiej. Trzy sytuacje przy naszej słabej grze tak naprawdę powinno coś tam wpaść.
No i nigdy nie narzekam na sędziów, ale poziom sędziowania w pierwszej połowie skandaliczny dla mnie. Sędzia Posuniak przyjeżdża do Pionek i za każdym razem wszyscy mają do niego pretensje. Dwa karne, dwa, dwie sytuacje na rzut karny, gdzie druga, druga w czterdziestej minucie, gdzie Oskar Bawor dochodzi do piłki, jest przewracany w polu karnym, ma dobrą sytuację i gwizdek milczy, więc to tak wypacza wyniki w ten sposób, tak sędziując.
Trenerze, kolejny raz chyba taka obserwacja. Po raz kolejny w czwartej lidze przekonujemy się, ile znaczą umiejętności poszczególnych piłkarzy, tak, czyste umiejętności piłkarskie, jedna rzecz i druga, no to, co, o czym co tydzień mówimy, czyli dojście do rywala mocniejsze, więcej zaangażowania w środku pola przede wszystkim. No ale po raz kolejny tutaj leżymy, no to mówiąc, mówiąc wprost, tak, to co tydzień o tym mówimy, co tydzień jest to powtórka z rozrywki, to jak na to jakaś jest recepta, czy to jest...
Na pewno, ja myślę, że to tak czasem się łatwo mówi doskocz, pobiegnij, złap kogoś, natomiast jeżeli masz przeciwnika lepszego od siebie, załóżmy w środku pola, który mimo tego, że doskoczysz raz, drugi, trzeci, to, to uwolni się spod tego doskoku, przyjmie piłkę pod presją, wyjdzie z tego, wtedy po trzecim, czwartym, piątym doskoku jakby gdzieś tam się co niektórym zawodnikiem odechciewa i, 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 i to widać, że, że, że w tym elemencie jesteśmy słabsi. No, nie chcę tam w żaden sposób usprawiedliwiać, ale na pewno granie nasze w środku pola, środek pola, cała linia pomocy była dzisiaj dużo słabsza od Błonianki i to był taki newralgiczny punkt na boisku, w którym drużyna gości była lepsza, przez co, przez co dzięki czemu wygrała to spotkanie tak naprawdę, bo wyszli przy pierwszej bramce dwoma, trzema podaniami doświadczeni zawodnicy, klepnęli naszą defensywę w bardzo prosty sposób. Druga bramka, oddajemy, stoper przez nikogo nie atakowany, daje przeciwnikowi piłkę do nogi. No. Takie błędy siedzą, siedzą w głowie i, i, i w głowie, no i umiejętności, na pewno też umiejętności, na pewno brakuje, tak jak już powtarzałem kilkukrotnie, kogoś, kto by ten zespół pociągnął, kogoś zdecydowanie, zdecydowanie e, wyróżniającego się poziomem w tym zespole. Natomiast no, na tą chwilę, na tą chwilę mamy taką kadrę i trzeba tą kadrą żyć i walczyć.
I na koniec jeszcze taka rzecz, kolejny raz dwie zmiany w przerwie, kolejny raz też małe zmiany tam na boisku, tak, Robert Kowalkowski przeszedł do, na, do obrony, dwie zmiany weszli na boisko Denkiewicz Kamil i Marcin Cieżuch, zeszli Kacper Jaroszek i yy, Szymon Sobieraj. Te zmiany miało coś poprawić i coś było lepiej, bo chyba z przebiegu drugiej połowy było gorzej, bo przegraliśmy dwa zero i sytuacji też było mniej strzeleckich, więc
Próbujemy, może paradoksalnie po stracie bramki zaczęliśmy nareszcie grać piłkę, byliśmy więcej w posiadaniu, natomiast e, No próbujemy wszystkiego. Ja jestem tego typu trenerem, że szukam, jeżeli coś gdzieś nie idzie, to nie, nie, nie wznoszę modlitwy do nieba, tylko szukam, próbuję poprzestawiać, poprzestawiać zawodników, zagrać na dwóch napastników, tak jak w, gdzieś w końcowej fazie, co byśmy dzisiaj nie robili, kogo byśmy na boisko nie wpuścili, to efekt był ten sam. Nie wnosiło to zbyt wiele, wiele poprawy w naszej grze. Weszło trzech chłopaków z ławki rezerwowych, teoretycznie powinni dać jakoś, powinni pociągnąć ten zespół, natomiast wkomponowali się tylko w to, co, co, co było przed przerwą, więc, więc praktycznie większego pożytku nie było z nich.
Wrzesień to będzie chyba ważny miesiąc dla Prochu w czwartej lidze, bo będziemy grali z rywalami, którzy znów wydają się, że są w naszym zasięgu, czyli będzie to Szydłowianka Szydłowiec, będzie Grom Warszawa, będzie K S Raszyn, będzie też Orzeł Wierzbica. Jakiś powiew optymizmu przed tymi meczami jest mimo tej porażki dzisiejszej, czy raczej to...
Znaczy zawsze, zawsze trzeba, zawsze trzeba walczyć. Ja zawsze powtarzam, że, że no, upadniesz raz, drugi, no to wstań, walcz, chciej, bij się o, o to, żeby, o to, żeby zwyciężać. Na pewno nam się może tam wydaje, że są w zasięgu. Wszystko to są drużyny ograne na poziomie czwartoligowym, mają kapitał w postaci doświadczenia ee, kilku, wielomeczowego na, na tym poziomie, są jakby pewniejsi, nam brakuje, na pewno nam brakuje pewności. Ee, no ale mówię, chcemy, chcemy mimo wszystko, nie będziemy się poddawać, będziemy chcieli się mobilizować, będziemy chcieli, chcieli mimo wszystko próbować punkty zdobywać i przede wszystkim poprawiać naszą grę, bo no tak uważam z perspektywy z boku, że zespół Błonianki był w naszym zasięgu. Natomiast no, jak my nie strzelimy bramki, no to przeciwnik nam popełnimy w, gdzieś w każdym spotkaniu popełniamy jeden, dwa, trzy błędy, które są bezlitośnie wykorzystywane przez przeciwnika i tak samo było dzisiaj. No musimy się wziąć z bardziej, gdzieś tam złapać po męsku i, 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 i zacząć w końcu walczyć więcej, bo, bo tej agresji zdecydowanie za mało.
Dzięki bardzo.